No, cudak wysiadł sam jeszcze o własnych siłach, tylko ciekawe, czy zaraz nie pójdzie na przystanek dla wsiadających i nie będzie chciał znowu wsiadać i jechać dalej. A oczywiście, że poszedł na przystanek dla wsiadających, bo jak żeby inaczej. <laughs> Chyba że jakaś piętnastka go zgarnie może po drodze, zobaczymy. Na razie poszedł sobie na przystanek. No, śpioch wsiadł do piętnastki. Pytanie tylko, czy pojedzie piętnastką dalej, czy wysiądzie gdzieś na Branickiego i będzie czekał na nas. Przekonamy się już za chwilę. Za trzy minuty odjazd, trzy i pół.
Następny przystanek.
piętnasta trzydzieści dwa, wyjechaliśmy już z końcówki, a nawet dojechaliśmy do Baranowickiej. No, naszego śpiocha nie ma tutaj. Myślałem, że może się przejedzie i wysiądzie. Widocznie pojechał